Witamy Was właśnie w kolejnym odcinku.
Hej!
Dzisiaj ze mną jest moja siostra i będzie coś pokazywała. Ja robię teraz taką gwiazdkę, ale to nie musicie po prostu wiedzieć nawet, o co chodzi, bo ja po prostu Wam powiem, wytłumaczę, jak to zrobić. Ale teraz posłuchajcie mojej siostry, więc zaczynamy.
Yy, potrzebny nam jest słoiczek, druciki i piankowa i piankowy papier.
Jakikolwiek. Piankowy papier.
Zabrakło mi słowa znaczy.
No, nie szkodzi.
I y, robimy te, y, co my robiliśmy? Nie pamiętam.
Ten, ten świecznik.
A, świecznik.
No.
Robimy teraz świecznik. Więc, żeby wiedzieliście, świecznik robimy. I teraz przyklejamy. Przyklejamy po prostu yy, to, yy, jak to, Dru, yy, drucik, yy, drucik do, do tego, do słoika. Gdzie chcecie. Ale jak chcecie, żeby, jak, jak chcecie, żeby yy, zrobić jak ja, tak samo jak ja ozdabiam, to zróbcie jak ja ozdabiam. Ale nie musicie jak ja ozdabiam. Tylko po prostu tak.
Możecie, jak chcecie, od razu mówię.
Tylko my mówimy, jak y, robi się świecznik.
No właśnie.
Ozdabiacie, ozdabiacie
Jak chcecie, tylko mówimy, jak robić.
yy, jak chcecie słoik.
No.
I teraz, yy, i później, po prostu to jest łatwe, tylko że naj, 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 yy,
Musicie załapać, o co chodzi.
nie, yy, po prostu naj, yy, ten, jak to, zabrakło mi słowa, yy, na, yy, a, naj, ten, naj, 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 nie, yy, naj, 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 zaraz przypomnij mi się.
Trudniejsze, łatwiejsze. Największe coś.
Nie, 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 nie. Najważniejsze jest to, żeby, żeby słoik był najlepiej taki mały.
O Boże.
Ale jak ktoś nie ma, no to może być taki duży. Kiedy ozdabiamy, naj, najważniejsze to, żeby, żeby był y, najlepiej takimi drucikami po prostu ozdobić i koniec. Bo, bo to wtedy najlepiej jest, bo to wtedy y, będzie widać świeczkę, a tak to po prostu wszystko się rozpławi i to będzie do kosza szło. I tak. Y, dobra, robimy y, druciki.
Udało mi się.
Y, ja mam jeszcze jeden taki drucik, malutki. Mam nadzieję, że on nie, nie wystarczy mi.
Nie no, też trochę za dużo zużyjemy tego, więc może i tak.
Tak. Y,
Dobra, to ja te, to będę wiązać oczywiście.
Chyba mogę wam...
Mam!
O, ale to mało z tego koloru jest, więc może jakieś inne weź. Wiecie co, bo to wy widzicie, jak to zrobić. Wycinacie gwiazdkę, no i takie druciki, jak nie chcecie, to nie. I oczywiście robicie tutaj dziurkę lub klejcie gorącym klejem sznurek.
Siostra, siostra mogę ten, bo, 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 bo to, to jest i to by nie pasowało innych kolorów.
Mm. No na przykład, no nie wiem, bo ja wolę, żeby jakieś, żebyś jakiś inny zrobiła, no bo jego jest mało. Na przykład jakieś inne rzeczy. Możemy zrobić jeszcze z tego. Jakieś są inne, wiesz.
No nie. Och, żeż. No dobra.
To jest naprawdę...
Wezmę brokatowy tak.
No weź sobie jakieś tam...
O, bierzemy taki kolor, jak chcecie, jak u mnie. I na końcu, jak, jak chcecie, jak u mnie, no to zobaczcie na początku, na końcu, jak mi to wyjdzie.
Złoty.
I wtedy róbcie ten filmik.
Mhm. O.
Tak.
Dobra, moja zawieszka już jest skończona. Tak wygląda z tyłu, a tak od przodu.
Mogę, mogę, mogę ja. No i tak, mamy, jak, jak mamy ten drucik, oj, coś, coś robiliśmy z niego, więc, więc trochę jest.
Dobra, to będę robić to samo, co moja siostra, więc wiecie, jak to robić, bo moja siostra wszystko wytłumaczyła.
Tak.
Jak czegoś nie rozumiecie, to po prostu pytajcie w komentarzach. Mam nadzieję, że nagramy do tego po prostu czasu nowy odcinek, dobra.
<laughs> No.
Pewnie będę się rozpraszała, bo <laughs> nie wiem sama już co robić, okej. No ale nieważne.
Dobra. I teraz y, bierzemy albo normalny klej, albo gorący, najlepiej tak, aby był mocny.
Aby był mocny.
O, siostrą. Nie wiem czemu, ale nam zawsze y, z siostrą każe mama się całować, kiedy się obudzimy.
No.
I po śniadaniu, po obiedzie, po, po drugim daniu.
Po jedzeniach.
Tak.
W sensie, no to jest bardzo dziwne.
Jeszcze kiedy wstajemy.
Mm. Wiecie, bo to jest bardzo dziwne jakieś. No bo teraz jest taki okres świąteczny i może dlaczego, dlatego, ale no nie, <laughs> ja tego nie wiem. To już byśmy, byście musieli zapytać naszej mamy, ale po prostu no nasza mama nie wyraża zgody na to, żeby ją nagrywać, więc bardzo przepraszamy, ale no, chyba nie dowiecie się tego dlaczego, bo nawet sama nie wiemy.
Chwilka, coś muszę mojej siostrzyczce powiedzieć.
Poczekajcie chwileczkę.
Już, tylko chciałam coś powiedzieć.
No.
Znaczy mama do nas przychodziła i musiałam też coś powiedzieć.
No najpierw siostra mi musiała coś powiedzieć, ale później od razu moja ma- nasza mama znaczy się przyszła.
Nie wiem po co.
Ja też właśnie tego nie wiem, bo przyszła zobaczyć, co robić i powiedziała: oj, dobrze dziewczynki, dobrze, jutro i na którą macie do szkoły? A, ja, a wtedy my powiedziałyśmy: mamo, jutro jest sobota. <laughs> Naprawdę, to było jakieś dziwne.
No, bo nasza mama troszkę jest czasami dziwna.
Już po, nie powiem jakie, bo wiecie dobrze, ale po prostu jakieś dziwne było.
Dobra, no to, no to robimy...
To było jakieś...
Nie mów tego, bo nas zablokują. Tak.
No oczywiście wiecie, o co mi chodzi. A jak nie wiecie, no to już nie mój problem.
Napiszemy w komentarzach może, czy nas zablokują.
No. Nie, napiszemy z, z takimi gwiazdkami, żeby zasłonić. <laughs>
Ale tam jest... Yy, ale to ja mówię...
Albo poczekaj, poczekajcie chwileczkę. Jednak zdecydowałyśmy, że powiemy wam, tylko nie wiem czy... Dobra, to było jakieś popierdolone.
Ja specjalnie ryknęłam, żeby, żeby nie było słychać <laughs> tego, ale chyba naprawdę było słychać.
Czego mi się zachciało?
Mi tak samo.
Cóż.
Jeszcze raz może to powiesz.
Dobra, nie wiem czy...
Tylko jeszcze...
Tylko troszkę ciszej ryknij, żeby wiesz. I, i tylko tak w połowie, dobra? To było jakieś popierdolone.
Nie! Nie mów, bo ja muszę to zrobić.
Dobra, ale to już nie będziemy więcej tego mówić, bo wiecie dobrze, już powiedzieliśmy. <laughs> To, to było dobre. No dobra, już.
No to jeszcze raz to powiedz.
To było jakieś popierdolone. Tak. Dobra, ja potrzebuję gorąco.
Ja, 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 ja tylko to muszę domalować.
O, okej. Dobra, wiem, że jesteśmy szalone, ale nieważne!
Ale jesteśmy debilkami.
Ups.
Więc, więc lepiej nas nie zadzierać, bo możemy jej krzyknąć.
No tak jak
My mieliśmy kiedyś taką, my, my mieliśmy jakąś taką młodszą siostrę y, kiedyś.
jeszcze tam.
Oj, znaczy y, naszą taką cioteczną siostrę, ale już umarła. Y, I to, i, y, i ona nam y, mówiła, y, mówiła zawsze takie, y, takie brzydkie słowa, w ogóle zdejmowała przy naszej mamie y, gacie.
O, o.
Y, I ona była naprawdę jakaś popierdolona. Y, Przepraszam za, za takie, za przeklinanie.
Zapreklinanie. Jak coś, to jest dla nas normalne, więc...
Yy, patrz, mi to pociekło.
Ojojoj, upsi.
To jest, to jest takie gorące.
Czekaj, ja ci to zrobię już.
Yy, chwilka, bo nam to pociekło po prostu.
No, to jest troszkę trudniejszy moment. Dobra.
A to zabierzesz? Oj.
No, tego się już nie da.
Jak to? Zabierz to, błagam.
To jak to wyschnie, to się odklei. Nie, też można trzepać.
No odkleję. I te gdy jak już
O, widzicie, pokażę wam. Takie coś, nam się klej gorący rozlał i mi się teraz do paznokcia to przykleiło.
to naprawdę było popierdolone. Kuźwa.
No.
O kurwa, mama nam powiedziała iść na śniadanie teraz. Teraz mamy naprawdę, teraz mamy, znaczy nie śniadanie, tylko obiad.
Koło?
Później będzie pierwsze danie o, o dwudziestej pierwszej albo o dwudziestej, albo o zero zero, a kolację mamy o piątej, tak?
Nie pamiętam.
Chyba tak.
Może.
A później idziemy się myć i jeszcze cztery godzinki się, se nie śpimy i w ogóle.
I pierdolimy do łóżka.
No i pierdolimy.
Czyli będziemy mniej więcej sp- spać jakoś tak o dziesiątej czy tam o dziewiątej.
No tak.
Bo my tak często chodzimy spać, więc to jest normalne.
I nasze rodzice tak samo.
No właśnie, więc już nie potrafię na to. Wiem, że nie słyszeliście, co ja powiedziałam, ale to bardzo dobrze.
No właśnie, ale ktoś może sobie na, na cały głośnik podać.
No okej.
Pro, błagam was, nie oglądajcie to na telewizji, bo nam będzie.
Aha. No właśnie, też pewnie. Skąd mieli wiedzieć, no.
O, nasza mama zaraz miała przyjść po nas. Więc kiedy przyjdzie nasza mama... Oj, przepraszam, ale nasza mama już idzie, słyszę. Dobra, nasza mama już poszła.
Okej. Już mama nasza poszła, ale powiedziała nam naprawdę coś popichconego.
Jeszcze raz powtórz, bo ja, bo ja nie usłyszałam, co ona nam powiedziała tam.
Pamiętasz, ona powiedziała tam, e, już trochę nie pamiętam, bo strasznie dużo paplała, ale ona powiedziała naprawdę chyba coś pichconego, bo ja nie wiem.
No, no. A co to jest pichcone, powiedzcie? Bo my sobie myśleliśmy takie słowo.
A na przykład, no w sensie, wiecie, na przykład, że jakieś tam,
Jakieś brzydkie słowo.
no tylko, że my sobie tak <laughs> wymyśliliśmy.
No popichcone, patrz, ja przez to zabrałam to.
Mm. Na przykład, aha, oczywiście. Jakieś, nie wiem, jak to jeszcze bym wam mogła wytłumaczyć. Dobra, to ja zaraz wam bym pokazała mój wzór. Tylko że ja muszę wziąć, ja muszę wziąć szczypce do przyciskania.
A ja mój, bo ja już kończę.
Wzięłam o takie szczypce. I na przykład, że do przyciskania tutaj.
Miałaś tutaj.
No ale to są do paznokci, do skórek. Więc to nie. Troszkę inne szczypczyki to są.
Jutro idziemy do Amigo. Yy, I jutro do nas przypichca znów ta nasza yy, cioteczna siostra.
Też są to.
Ale inna taka i, i ona też zdejmuje un, przy nas gacie i tak dalej. Ona jest taka popichcona.
<laughs> No.
Mam nadzieję, że, że ją nagramy.
No właśnie, właśnie, bo fajnie by było, nagramy ją, jak ona zdejmuje gacie. Mam nadzieję, że nam się uda, że nas nie przyłapie, ani coś.
Tak, mam nadzieję, bo ona zawsze nie do toalety idzie zdejmować gacie.
No, i sika do kociej kuwety, bo mamy, bo my mamy trzy koty, jednego pieska. Ile mamy rybek?
Tak. Y, ja mam czterdzieści rybek.
A, to, ma, to mamy czterdzieści rybek. Co my jeszcze mamy?
Ej, y, czekaj, bo ja chwilkę, zaraz zobaczymy, co mamy, zapomniałam.
Papugę.
O.
Dobra, to już wiemy, sprawdziłyśmy sobie. No to jak mówiłyśmy, mamy to tak, trzy koty, psa. Niedawno dostaliśmy psa.
Mhm.
No, nie tak strasznie, bo chyba, nie pamiętam, już chyba w lipcu albo w sierpniu na wakacje. Sama już nie wiem.
No tak.
Ale no, fajny piesek, więc to jest najważniejsze.
York.
No.
Jest popularny York.
No, jorki są teraz właśnie bardzo modne.
I imię York, Yorki w ogóle jest modne.
Mhm. Nawet nie wiedziałam, ale to tak go nazwałeś?
W internecie widziałam.
Aha.
Przecież oglądaliśmy o dwudziestej, o, o jakiejś pierwszej.
Nieważne kiedy. A no wtedy to nie mogłyśmy zasnąć.
No. Ale nie, my tak czekaliśmy na kolację, bo chciało nam się spać, bo kolacja długo się gotowała.
Mm. A no Boże. <laughs> No, bo u nas strasznie długo się pichci kolacja. No, no zależy mm, oczywiście, co nasza stara zrobi. Co nam zrobi właśnie stara, no i...
No właśnie.
Ale zawsze robi coś, co się bardzo długo pichci, więc to jest jakiś... Ym, teraz jak nie. To jest jakieś popierdolone.
I mam nadzieję, że ona u nas nie będzie nocowała, bo ja nienawidzę nic.
O Jezu, sorry. A ja jej nienawidzę, więc...
Ja powiedziałam, y, mam nadzieję, że nie będzie u nas nocowała, bo ja, bo ja jej nie da, nienawidzę.
Yy, powiedziałam, że... Myślałam, że powiedziałeś, ona, mam nadzieję, że ona nie będzie u nas nocowała, bo nienawidzę nic. <laughs> Tak nie zrozumiałam, ale no skąd ja mam wiedzieć, co, czy to była prawda. Nie wiem, czy zasłonić te druciki.
O!
O nie, będą puchaty fajnie. Tylko troszeczkę muszę dokleić. Ojej, co to w ogóle było? <laughs> Co to w ogóle było? Eł. O nie, tylko nie słoik! O nie! A nic się nie stało nawet.
No dobrze, to wiecie co, może wrócimy do was w kolejnym odcinku, bo trochę długi już ten film.
Czemu? I co z tego? Może nawet godzinę trwać.
Nie wiem czy... No nie może.
Są takie filmy.
Okej, no to... To no, ja zrobiłam taki słoik, o takie o, tylko mi się przydało jeszcze jakieś takie fajne dekoracje, wiecie, o co mi chodzi. No takie rzeczy. Muszę urwać włos.
A u mnie już się koń, znaczy już skończyłam i mam taki słoik.
O! O. No właśnie fajne nawet. A ja mojemu słoikowi znowu zrobię dno. A tutaj przykleję coś takiego fajnego.
Jakie? O, dałaś mi pomysł. Też zrobię takie coś. Tylko bym...
Z jakiego koloru tylko o to chodzi?
Wezmę sobie taki.
Dobra. Tylko ucinaj z brzegu, pamiętaj. Też... Tylko musisz najpierw odrysować oczywiście dno.
Nie, bo ja potrzebuję, o to chodzi, że... A nie, nie potrzebuję w ogóle dna. Trzymaj.
Mhm. No to po co mam z nim trzymać?
I zapytam, zapytam się, zapytam się mamy, kiedy będzie obiad.
Hmm. Dobra.
Ja akurat pójdę do...
Mhm.
Do, do, do.
To ja będę z nimi rozmawiać, wiesz. To mam tylko, widzisz, widzicie, znaczy się um, papier piankowy. O. Mamy sobie papier piankowy. No i wiecie, ja będę teraz wycinać dno. Dobrze, że moja siostra nawet poszła, bo ona ma pięć lat, tylko oszukuje. Wiecie co, bo moja siostra oszukuje, że mam dziesięć czy tam ileś tam lat, ona ma tylko, no nie pięć, tylko siedem ona ma lat. A ja mam jedenaście jak coś, więc... Ale to nie jest istotne. To zupełnie nieistotne, więc tylko nie mówcie tego nikomu. Szczególnie nam. I nie obserwujcie nigdy mojej siostry na koncie, dobra? Tylko obserwujcie konto to. Dajcie lajka, subskrypcję i nie, i pamię- nie zapomnijcie o dzwoneczku. Dobrze, to ym, zaczynamy. W sensie <laughs> robimy dalszy ciąg. Bo zaczęliśmy już pięć lat temu. No wiecie, ja tak mówię.
Sorki, muszę coś mojej młodej siostrze powiedzieć, więc cicho.
Dobra, to za chwilkę. To wiecie co?
No to y, naszych rodziców, y, znaczy y, naszego taty.
Nasz tata jest chyba podobno na górze.
Tak.
Nam, bo wiecie, że my mamy trzypiętrową chatę. Bo mamy taki korytarzyk, to piętro, na którym jesteśmy, jeszcze mamy poddasze.
Mhm, tak. I, i, i znów musimy po, po, po tym, po, i, i znów musimy po, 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 pier, po drugim daniu musimy ćwiki robić.
Co ja na środku to zrobiłam? Ja. Ja pierdolę. Mhm. I możemy nagrać.
Ćwiczenia, chodźmy, chodźmy tą okazję, nie straćmy.
A wiecie co? Bo my, bo nasi rodzice nam nie pozwalają słodyczy jeść.
Bo my,
A teraz oni są na górze.
znaczy my tylko po, y, po sobotą, niedzielą y, możemy tylko jeść słodycze.
No tak. No właśnie. No i, i teraz, mhm.
I, y, i po środą.
I teraz ich nie ma. Dziś jest piątek. O nie, no tam są ładnie. No. Widzicie, że my nie możemy. Mam tylko szafę ze słodyczami. A tutaj one się znajdują. Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale chyba tutaj nic nie ma. Sorry, że tak ciemno. No dobra. Czekaj, zobaczymy. Zobaczymy co w drugiej części. Tutaj jest. Czekajcie chwileczkę. Tu mamy psy. Niebo.
Wow!
O! Bo my ryczymy, żeby zagłuszyć szum. O, tak. Teraz tylko chodźmy na chwilkę tutaj.
Tylko szybko, szybko.
Bardzo szybko musimy. Zobaczymy, ile jest. Tyle. Jedno na pół. Weźmiemy jedno na pół.
Ja już to rozdzielę.
Ja to położę. Dobra. No, tylko muszę to odłożyć. Okej, udało się. Te części są w miarę równe części.
Trzymaj. Nie wiem.
No nie są równe.
No to weź jeszcze.
Więc teraz tak. I to na, na dwa. No, dobra.
No i tak zobacz, czy jest równo.
To. Tak. Dobra. Możemy jeść.
Chodźmy do pokoju. Od razu będziemy robić.
A wiecie, jak zrobić popcorn? Ja wiem.
Każdy to wie.
Jak to?
No przecież dać kukurydzę, ziarna kukurydzy na patelnię, no i... No i już pier się popcorn.
No i może tak gdzieś zrobimy?
No tylko już nie, nie teraz, w następnym odcinku albo coś.
No tak.
Ale...
Szybko, bo to już trwa dwadzieścia jedną minutę.
No.
Szybko. I robicie tylko dno, i przyklejacie. I na tym wszystko, więc pa!
No to już możemy skończymy, więc pa!